Witam w moim skromnym warsztaciku. Dziś będziemy się zajmować taką baterią dziesięć czterdzieści amperogodziny, trzydzieści sześć woltów. No i tutaj napięcie nam żadne nie wychodzi. Ok. I to rozbierzmy. No, myślałem, że tutaj jest pęknięte, a to tak jest specjalnie zrobione. Ogniwa mamy M X osiemnaście sześćset pięćdziesiąt dwadzieścia sześć P firmy Dia, Diana Volt. Ok, takich jeszcze nie widziałem. I tak powiem, nawet ładnie zrobiony. Taki zapach, kurde, ma dziwny strasznie. Drażniący. Czyli tutaj napięcia z tego, co widzę, to będą nam szły tak. Na pierwszej mamy trzy sześć, na drugiej dwa dziewięć, na trzeciej dwa trzy już tylko, dwa osiem, trzy dziewięć, dwa cztery, trzy dziewięć, trzy i pół, trzy i pół i trzy sześć. No to troszkę napięcia są rozjechane. No to i tak tutaj nie będziemy się bawić w żadne balansowanie ani nic, bo tu i tak będziemy wymieniać wszystkie ogniwa, no ale tak z ciekawości chciałem zobaczyć, co tu, co tu się porobiło. No ale widać, że to nie tak, że jedna sekcja padła, tylko coś, coś tu się więcej porobiło. No tutaj troszkę utrudnili nam zadanie, mamy te rurki termokurczliwe. Trzeba będzie to porozcinać. No ale i tak musimy zacząć od tego, że ściągniemy B M S.
No dobra, to to byśmy mieli. I tutaj tak tylko z jednej strony to jest podłączone, ok. To odczepy od B M S-a będziemy sobie od razu zabezpieczać. Tu musiałem sobie troszkę poświecić, nie widziałem. No i B M S-a mamy uwolnionego. O, te naklejeczki są nawet takie żwawe, fajnie się odklejają. To pewnie sobie je wykorzystamy powtórnie. I tak, po co w ogóle rozbieramy ten pakiet? Zasadniczo tylko po to, żeby sobie wyciągnąć przekładki. No, zrobi się zwarcie, czy się nie zrobi. No i tak, możemy go tak jakby odwrócić do pierwotnej formy. Czyli będziemy mniej więcej wiedzieć, gdzie wychodzą odczepy do B M S-ów i tak dalej. I nam to ułatwi życie. No i taki pakiecik sobie zrobimy. Użyjemy sobie ogniw Samsung trzydzieści pięć E. One wszystkie mają około trzy dwieście, te mają trzy dwieście dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt, czterdzieści i czterdzieści. Pojemność jest mierzona pod obciążeniem pięć amperów. To zmierzmy sobie jeszcze impedancję. I ostatnia, czyli wszystkie mają dziewiętnaście dwadzieścia, czyli w jak najlepszym porządku. To założymy sobie jeszcze przekładki. Przekładeczki już mamy, bierzemy sobie po jednej z każdego. Mamy jeden rząd, drugi rząd. No w sumie możemy sobie naraz zrobić kilka tych rzędów.
No, to będzie nam przeszkadzać. No to może tak zrobimy sobie po pięć, bo później tam trzeba będzie połączyć je i tak, bo wszystkie tutaj się nie zmieszczą. No i powiedzmy, że tak, tutaj mamy ten główny plus, no to tu będziemy mieć ten główny plus, no to tu mamy z tym dzyndzlem. Może pokusimy się o to, że zostawimy po prostu ten kawałek tutaj blaszki, będziemy mieć już od razu dzyndzla. Będzie troszkę krótszy, ale tam przewody były dość luźne, czyli myślę, że nie będzie problemu. I to sobie zrobimy tak samo. Zróbmy sobie zgrzew próbny. Mamy piękne otworeczki. Możemy zgrzewać. Tutaj na głównego plusa, a potem na głównego minusa damy sobie blaszkę stalową zero przecinek dwa, te były zero przecinek piętnaście. To zróbmy sobie próbę zgrzewania. Podnieśmy trochę parametry. Ach, kurde, się ześlizgnęła się. Ale jest dobrze. Mamy otworki.
No i dobra, i ten pakiecik jako taki już byśmy mieli. Tutaj później połączymy go z tym drugim pakiecikiem, co zaraz zrobię. No i mamy nasze dwa pakieciki. Tu przez środek będzie nam wchodzić ta przekładka. Więc sobie zasymulujemy tutaj jakimiś kartonikami. No i grzejemy. No i teraz pasuje go pozwijać tak jak ten był pozwijany. No ale tutaj kurde nie bardzo mam miejsca, żeby to sobie tutaj robić. To zrobię sobie to poza kamerą na innym stole. No dobra, to mamy to. Tylko tak tu się troszkę rozłazi, to może polepimy czymś. No to teraz nakleimy sobie te naklejeczki, co tu wcześniej były. No tak tych blaszek nam tu wystaje tak ino ino. No ale wystarczy. No to połączenia będziemy musieli sobie zacząć od tych głównych plusów i minusów. No dobra. No kurde, nie będzie to najwygodniejsze połączenie. No ale spróbujemy. No muszę sobie tu poświecić. No dobra, to to byśmy mieli. No zobaczmy sobie, czy to nam żyje. Nie, widać coś, czy nic nie widać. No jakby żyło. Widzicie, czterdzieści jeden i sześć. No ładnie, nie trzeba resetować. To jeszcze pozabezpieczamy sobie tutaj troszkę.
I to pakiecik byśmy mieli. Wkładamy sobie tutaj do naszego pudełeczka. No to tutaj już możemy sobie zacząć ciapać silikonem. Chociaż trochę to wczesny etap nabrudzenie wszystkiego silikonem. No ale spróbujmy. Tutaj już, jak widzicie, zacząłem oblepiać taśmą. Tam na rantu stołu mi jest wygodniej. No to oblepimy sobie to całe taśmą i dam jeszcze koszulkę termokurczliwą. No i dobra, to to mamy opatulone. No to pakujemy w koszulkę i obkurczamy. Dobra, myślę, że to by już było. To silikonujemy sobie. No to będziemy ciapać. Szkoda brudzić rękawiczek, zrobimy to palcem. No to sprawdźmy sobie pojemność. I tak, napięcie odcięcie trzynaście i pół, czyli B M S ma sam wyłączyć jak zwykle. No i zaczynamy. I to oczywiście nie możemy przekroczyć sześćset watów. No, czyli tak musimy zostawić. Chociaż nie, możemy pociągnąć do piętnastu. No i dobra.
No i co my tu mamy? trzynaście i jeden amperogodziny. No nawet trochę więcej niż się spodziewałem. Bo niby z przeliczenia to cztery razy trzy dwa to jest dwanaście osiem. No ale tu trochę mniejszy prąd był, tam cztery ogniwa po pięć amperów. No, w granicach normy wszystko. No, akumulatorek naładowany, to sprawdźmy sobie jeszcze napięcie. No, pięknie się nam naładował. Tak wygląda zabezpieczonko. Z jednej strony, z drugiej strony. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję, pozdrawiam.